Tradycyjnie w grudniu w klasztorze sióstr Urszulanek w Sieradzu spotykają się miłośnicy sztuki. To ludzie o wielkich sercach wspierający wyjątkową akcję ratowania zabytkowego obiektu.
Ten zabytek jest, leży w Sieradzu, natomiast myślę, że ma on ogólnopolskie znaczenie, ponieważ takie w którymś opracowaniu wyczytałam właśnie, jak jest ważne, że zachowały się cztery skrzydła w takim stanie, w jakim są, że jest to, jest to ewenement.
Trzynastowieczny podominikański klasztor do lat dwudziestych dwudziestego wieku był zupełną ruiną. Święta Matka Urszula Leduchowska postanowiła go uratować. Przez wiele lat siostry same wykonywały prace remontowe. Teraz wspierają je również mieszkańcy Sieradza.
Za bardzo też nie pochodzę z tych terenów, nie, nie spędziłam tu dzieciństwa, jak moja rodzina, czy jak mój mąż, który tutaj bywał, ale, ale to jest kultura Sieradza, to jest kultura miejsca, w którym mieszkam, to jest zarys historyczny, to jest bardzo ważny dla tego miejsca obiekt i ja to cenię.
Dlatego pani Joanna chętnie bierze udział w corocznej aukcji obrazów. Cały dochód przeznaczony jest bowiem na remont klasztoru.
Po raz drugi biorę udział w tej aukcji, dla mnie to jest wielka radość. Po pierwsze obcować ze sztuką, którą bardzo, bardzo uwielbiam, ale po drugie, jeżeli bym w zakresie takiego mojego finansowego, finansowej możliwości wesprzeć klasztor.
Obrazy wystawione na aukcję są dziełami wielu znanych artystów. Są wśród nich Małgorzata i Andrzej Kacperek, Marek Andała, Paweł Kotowicz, Tomasz Lubaszka, Halina Nowicka, Tomasz Klimczyk, Aleksy Nowak, Jacek Frąckiewicz, Krzysztof Nowak i Marcin Grabia.
Artyści dali swoje prace z wielką ochotą, bardzo chętnie i to nie tylko ci, którzy brali udział w plenerze, ale również koledzy niezwiązani z tradycją plenerową pospieszyli również ze swoją pomocą i swoje obrazy ofiarowali na tę aukcję.
Aukcja to również dla sióstr okazja do obejrzenia obrazów.
Jest to bardzo ważne, jest to przede wszystkim radość, bo w czasie tworzenia nie zawsze widzimy dokładnie te prace, jak one powstają. Widzimy, jak powstają, natomiast efektu końcowego no nie zawsze. I, i w tej chwili jest to ten moment, kiedy możemy przyjść, obejrzeć na spokojnie.
Także podczas aukcji pozornie było spokojnie. Jednak licytacje były zawzięte, bo są co najmniej dwa powody, dla których warto w niej uczestniczyć. Pierwsze to pomoc w zbieraniu pieniędzy na przywrócenie pięknemu zabytkowi dawnego blasku.
A po drugie pozyskać za naprawdę nieduże pieniądze, bo ceny wywoławcze są, przyznaję, o wiele niższe niż te, które można spotkać w galeriach. Wspaniałe obrazy znakomitych artystów. Myślę, że jest to oferta bardzo atrakcyjna.
Potwierdza to wynik licytacji. Z trzydziestu dwóch przeznaczonych na aukcję obrazów dziewiętnaście znalazło nabywców. Dzięki temu udało się zebrać siedemnaście tysięcy złotych. Już wiadomo, na co zostaną przeznaczone.
Udało nam się zrobić bardzo dużo. Jeżeli chodzi o remont klasztoru, to wymieniliśmy wszystkie instalacje, okn-, stolarkę, otworzyliśmy pokoje takie rekolekcyjne do skupienia. No ale taki zabytek wymaga ciągle nakładów. Cała zewnętrzna powłoka jest do zrobienia, czyli elewacje. W tym roku zrobiliśmy opaskę przeciwwilgociową w-, przy jednym z, ze skrzydeł. No takimi małymi kroczkami te prace mogą być robione. Poza tym cały kościół czeka jeszcze z niecierpliwością. Już widać, że, że tam takie odpryski się pojawiają, zabytki ruchome, których ich jest mnóstwo, ponieważ jest to wnętrze barokowe. Organy w tym roku remontowałyśmy, natomiast nie do końca, bo okazało się, że one wymagają większych nakładów i między innymi myślę, że ta aukcja przyniesie nam jakieś tutaj wsparcie i będziemy mogły zamontować oryginalny miech, który stoi na strychu kościoła i czeka.
Każdy może jeszcze wesprzeć klasztor. trzynaście prac niesprzedanych podczas aukcji można kupić w Biurze Wystaw Artystycznych w Sieradzu.